Cześć, nazywam się Piotr Klasocki, jest z nami Nikola w 37. tygodniu ciąży. Kolejnym ćwiczeniem, które zaprezentujemy, będzie wstawanie z ławki z siedzenia. Ćwiczenie angażuje nam całe nogi. Pozycja wyjściowa, kolana ugięte do 90 stopni i stopy ustawione mniej więcej na odległość buta od ławki. Nabieramy powietrze i wstajemy z wydechem. Kontrolujemy ustawienie kolan, nie pozwalamy, żeby uciekały do środka, poruszają się tak, jak wskazują palce stóp i nie przekraczają linii palców. Tutaj możemy regulować sobie obciążenie pozycją. Wiadomo, że już podstawowe obciążenie macie ze sobą. Jeśli okazałoby się ono zbyt duże, zawsze możecie usiąść na jakiejś wyższej skrzynce, wyższym krześle albo na wyższej ławce. Jeśli okazuje się, że jest dla Was lekko, możecie sobie pozwolić na większy wysiłek. Zawsze możecie usiąść niżej, wtedy mięśnie nóg będą pracowały zdecydowanie mocniej. Ćwiczenie starajcie się wykonać w 3 seriach po 15 powtórzeń. Następne ćwiczenie będzie nam wzmacniało plecy. Ustawiamy się kolanem na ławce, kolano ustawiamy pod biodrami, nadgarstek pod barkiem, plecy prosto, nie pogłębiamy lordozy, bark aktywnie, czyli staramy się odepchnąć od ławki tak, żeby łopatka była przyklejona do pleców. Odepchnij się, proszę, do góry, tu, tu, tu. Zwracamy uwagę, żeby ramię nie było w przeproście, tylko zawsze aktywnie. Teraz wykonujemy ruch, opuszczając sztangielkę w dół. Opuszczamy łopatkę, ściągamy łopatkę i ruch kontynuujemy łokciem. Głowa tworzy nam przedłużenie tułowia. Opuszczamy ciężar z wdechem. Unosimy, wykonując wydech. Wykonajcie 3 serie po 15 powtórzeń. Pamiętajcie, że najważniejsza jest technika wykonania. Ona będzie tutaj grała kluczową rolę. Najpierw właściwa pozycja, dopiero później ćwiczenie.
Kolejne ćwiczenie będzie nam angażowało klatkę piersiową, mięśnie piersiowe, które będą ważne później przy pobudzeniu laktacji. Ustawiamy ramiona tak, że łokcie są ugięte, kciuki skierowane do siebie. Opuszczamy ciężar, nabieramy powietrza, następnie wydech i ruch po trójkącie równoramiennym, prawie do zetknięcia ze sobą hantli. Wracamy z wdechem, najniżej, na ile pozwala nam staw ramienny i do góry wypuszczamy powietrze. W sposób kontrolowany robimy 3 serie po 15 powtórzeń. Cały czas zwracajcie uwagę na oddychanie. W dół wdech i góra wydech. Wykonamy ćwiczenie, które zaangażuje nam całą obręcz barkową. Będziemy wznosić hantle bokiem w siedzeniu na ławce. Ramiona opuszczamy, prowadzimy szeroko do boku, pilnując, żeby kciuk wskazywał nam do przodu, tak jak pokazuje nam tutaj Nikola. Dłonie są delikatnie do przodu w stosunku do linii ciała, dlatego że jest to naturalne, wynika z naturalnego ułożenia łopatek. Starajcie się zwracać uwagę na płynność ruchów. Wykonujemy 3 serie po 15 powtórzeń, oddychając w ten sposób, że przy wznosie wdech, przy opuszczaniu wydech. Teraz wzmocnimy bicepsy, czyli mięśnie, które nam będą mocno pracować przy trzymaniu dziecka, przy karmieniu. Ramiona opuszczamy wzdłuż tułowia, dłonie skierowane są w przód. Uginamy, wykonując wydech i opuszczamy z wdechem. Wykonajcie 3 serie po 15 powtórzeń, zachowując płynność ruchu. Teraz ćwiczenie na triceps, ćwiczenie bardzo przydatne w życiu. Jedna rzecz, likwidujemy ten nasz mięsień pożegnalny. Druga sprawa, przyda nam się to przy aktywności codziennej, pchaniu wózka, w zakupach. Świetna sprawa. Ustawiamy się w pozycji, którą już dobrze znacie, ale przypomnę. Kolano pod biodrami, nadgarstek pod barkiem, aktywnie łopatka doklejona do pleców. Następnie ustawiamy łokieć wysoko wzdłuż ciała i teraz prostujemy przedramię i wracamy, starając się, żeby łokieć pozostawał w tym samym miejscu. Opuszczamy ciężar, nabierając powietrza, wdech i prostujemy, wydech.
Pamiętamy o tym, żeby wykonać serię na jedną i na drugą stronę, 3 razy po 15 powtórzeń. Może się tak zdarzyć, że przy ćwiczeniach w podporze będziecie odczuwały dyskomfort w nadgarstkach. Zdarza się tak, dlatego staramy się zmieniać pozycję, robić przerwy. Jeśli nie czujecie się komfortowo, możecie zmniejszyć ilość powtórzeń, możecie wykonać ćwiczenie mniejszym ciężarem albo ustawić ławkę wyżej, tak żeby większy ciężar przyjęło kolano.